Ech, co za nudny dzień. Przynajmniej mam swój napój. No i co teraz? Może zerknę na te chemiczne eksperymenty. Hej! To wygląda całkiem ciekawie. W tej książce jest pełno fajnych rzeczy. Przestań na mnie drzemać i popatrz na to. Spróbujmy. Ty masz napój, a ja mam mentosy. Zaczynamy. Może to nie był najlepszy pomysł. Ta, chyba masz rację. Okej, wypróbujmy następny. Klej, tak? I kola? No nie wiem. Właśnie zrobiliśmy jeden z kolą. Zobaczysz, będzie fajnie. Trochę odwagi. Okej. Podaj mi klej. Jaki klej? A, ten klej! W porządku, zaczynamy. A teraz dodamy klej, tak jak każe książka. Chyba wystarczy. Chwila, mam pomysł. Dodajmy trochę brokatu. Jasne, czemu nie? Niech się błyszczy. Czas potrząsnąć butelką. Wow, trzeba to zrobić naprawdę mocno. Może robię coś nie tak. Spróbujmy razem z marakasem. Brzmi jak świetna muzyka. Okej, chyba wystarczy. Zobacz, napój zmienił konsystencję. Otwieramy. O, dziwne. Jak wielka maź. Zobacz, jak się rozciąga. Dotknij. I co? Też chcę sprawdzić. Fu, lepkie i kleiste. Ble, zabierz to. Hej, zobacz, co się dzieje, kiedy zrobię tak. Okropność! Ten eksperyment mnie obrzydza. Zabierz to ode mnie! To było takie śmieszne. A potem on wydał z siebie ten dziwny dźwięk. Brzmiał jak coś w rodzaju chrumkania. Hej, czy ty mnie w ogóle słuchasz? Chyba nie. O, kola. Czas nimi trochę wstrząsnąć. Chyba wystarczy. To będzie niezłe.
O nie! Kola jest wszędzie! O tak, właśnie o to mi chodzi. Hej, mam dla ciebie napój. Muszę uszykować aparat. Trochę postukam w puszkę. Dzięki za kolę. Co? Nie było eksplozji, ale zawód? Czemu nie zadziałało? Spróbuję otworzyć swoją. Okej, wstrząsnęłam, a teraz w nią stukam. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. Hej, zadziałało! Stukanie się sprawdza. Czy ty naprawdę chciałaś mnie nabrać na wstrząśniętą puszkę? Nieważne, pij i bądź cicho. Kurczę, przewraca się. Spróbuję jeszcze raz. Ech, nie mogę sprawić, żeby dobrze wylądował. Hej, Tina, co robisz? Jeden z tych kubków musi dobrze stanąć. To trochę dziwne. Ale dobra. Dodam trochę karmelu do mojego sernika. Pysznie pachnie. Na pewno smakuje jeszcze lepiej. No dalej, głupi kubku. Dlaczego nie stajesz? Wow, Tina naprawdę sobie nie radzi. Hej, może to ci pomoże. Dodam do tego kubka odrobinę karmelu. Okej, Tina, aparat gotowy, spróbuj jeszcze raz. Hej, jestem Tina, a oto wyzwanie z kubkiem. Raz, dwa, trzy. Wow, to naprawdę zadziałało, Tina. Tak, zrobiłam to! Woohoo! Jestem najlepsza! A teraz wracam do swojego sernika. Świetna ta książka. Ale zgłodniałam, zjadłabym coś. Ej, to moje jabłko! Pierwszy je zobaczyłem, oddawaj! Jake! Jest moje! Damy mają pierwszeństwo! Oddawaj! Jennifer, czekaj. Tak się nie dogadamy. Znam rozwiązanie tego problemu. Jeśli to zadziała, to zgoda. Połóż jabłko na stole, ja postawię te kubeczki. Dobra, jabłko jest tutaj. Teraz troszeczkę pomieszam. I to ma być trudne?
Jest pod tym. Taka jesteś pewna? Jakim cudem? Gdzie się podziało? Przecież było pod tym kubkiem. Dawaj jeszcze raz. Dobra, jabłko jest tutaj, tak? Teraz mieszamy. Dobra, na bank pod środkowym. Jestem bardziej niż pewna. To niemożliwe! Śledziłam każdy twój ruch. Jabłka w ogóle nie ma. Jak to zrobiłeś? Magia! Sztuczka zaczyna się w chwili przykrycia jabłka kubeczkiem. Jest? Nie ma! Proste. Wystarczy ścisnąć. Ty chyba żartujesz. Jak już mówiłem, jabłko jest moje. Jake! Cześć, TikTok. Patrzcie, jak się ruszam. Dobrze, że to ćwiczyłam. Prawdziwe kocie ruchy, co? Luna, co ty robisz? Ej, to moje jabłka. Dobra, patrzcie teraz na tę sztuczkę. Najpierw nabijam wszystkie jabłka na patyk. Fajna, co? Teraz przyda mi się butelka. Jabłka się do niej nie zmieszczą, prawda? Chyba że trochę poczaruję. Tada! Jabłka są w butelce. Jak to zrobiłam? Magia! Wow, robi wrażenie! Musisz mi powiedzieć, jak to zrobiłaś, proszę! Dobra, sekret tkwi w... Dobra, chyba wiem, ja spróbuję. Zdaje się, że jabłka utknęły, ale od czego jest magia? Tada! I jabłka udało się wyciągnąć. Ciekawi was, jak to możliwe? A tak! Jabłka wejdą przez wycięty w butelce otwór. Voila! I jabłka są w butelce.
Też pijesz kolę? Moja jest inna niż twoja. Wow, jak glutoplazma czy coś. Sam nie wiem, czy to wypić, czy się tym pobawić. Ale miałbym radochę robiąc tym pranki. Huh? Wow! To twój napój? Co? Pokaż, jak to zrobiłeś. Oto sekretny składnik. To było tak. Wlewacie klej do butelki, który opada na dno, jako obleśny tasiemiec. Zakręćcie, gdy butelka będzie pełna. A teraz najlepsze. Wstrząsamy!
Już się miesza? Tylko ostrożnie, Kev. Oj, ewakuacja! Kryj się kto może! Erupcja! Tego się nie spodziewałeś. Adam! Wow! Kichem i marsza grają. To u nas są płatki? Doberek, słodko, nie? Może tutaj? A tu? Żarełko! Ogórek? To może tu? Oh. A co to? Chyba szykuje się nikczemny prank. Na początek mydełko do mikrofali. Rozpuszcza się jak masło. Gotowe. Rozpoczynamy prankowanie. Ej, Kevin, obczaj to. Ty, skąd to masz? Zamiana? Jest! Kiedy ja ostatnio jadłem watę cukrową? Aż ślinka cieknie. Zaraz. Co za paskudztwo! Ciągle czuję to świństwo. Nienawidzę cię. Też cię kocham. Ale was bardziej.